Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Challenger Widzów. Więc tak, dzisiejszym challenge'em jest ekologiczny sniper od Senpaia. No i mamy tutaj sobie taki secik przygotowany. Zobaczymy, co wyjdzie. A w tym roku zrobili inaczej. Czemu ja nie trafiłem, jak ja mam zeza jakiegoś? Dobra. Czemu to nie trafia? O, dobra. Jezus, dobra. To lecimy. Tu mam ten, dobra. Mhm. Kurde, ile tych skautów? O. No nie! Dobra, zabiłem go. O, bomba. I nara typek. Wezmę przed... O. Czy on mnie właśnie zabił? No nie. No to gówno. Dobra, a teraz na koniec chciałbym wam jeszcze e, ogłosić konkurs. Oczywiście do wygrania będzie jak zawsze czapeczka, którą właśnie kraftuję. I uwaga, są to takie, takie dwie puszeczki e, dla Soldiera. Mogę je pokazać. Mm, tu. Tak one wyglądają. Oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, musicie e, po prostu napisać, podać dokładnie swój trailing w komentarzu. Także przypominam też o tym, żeby w komentarzach, żebyście w komentarzach pisali kolejne swoje propozycje Challenger widzów. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie. Cześć!